Zbliża się połowa maja 2022 roku, a poprzedni ranking został całkiem ciepło przyjęty, więc chyba warto podsumować rynek laptopowy z ostatnich dwóch miesięcy. Klasyczny disclaimer, to moje osobiste spojrzenie na ten temat, nie jestem wyrocznią, więc zweryfikujcie swoją wiedzę w wielu źródłach. Koniecznie sprawdźcie też ceny w wielu sklepach, być może traficie na bardziej kuszące oferty pod względem ceny lub konfiguracji.
Precio.pl. Testy, recenzje, porównania sprzętu IT. Miłego oglądania.
Miejcie to na uwadze, a teraz nie ma co przedłużać i ruszamy z naszym zestawieniem. Przejrzałem sobie oferty sklepów, rozglądając się, co można tam znaleźć i tak wyodrębniłem trzy kategorie cenowe. Podobnie jak w poprzednim wydaniu poradnika, 2,5 tysiąca złotych, 3,5 tysiąca złotych oraz 5000. Wybór w przedziale do 2,5 tysiąca złotych to miejsce, w którym nie mamy wielkiego pola do popisu. Możemy, tak jak w naszym poprzednim rankingu z pierwszego kwartału, sięgnąć po Lenovo V14. Ale jeśli większa matryca nam nie straszna, ciekawa może być też pozycja od Asusa, a dokładnie Asus X515JA. Sztandarowy wybór w przypadku budżetowych sprzętów do użytku codziennego. Oczywiście musimy spodziewać się napotkania sporej ilości miękkiego plastiku, ale przede wszystkim i5 1035G1, czyli ten sam procesor, który mogliśmy znaleźć w Lenovo V14 w podobnym budżecie. 8 GB pamięci RAM, dysk SSD PCI Express o pojemności 480 GB, no i w nieco naciągniętej cenie, bo całe 49 zł, czyli łącznie 2549 zł, uzyskujemy Windows 11 wersji Home. Warto też odnotować, że dostajemy matową powłokę matrycy, co powinno pozytywnie wpłynąć na komfort pracy w zróżnicowanych warunkach oświetleniowych. Wykorzystamy też Windows Hello dzięki czytnikowi linii papilarnych. Ostatnia kwestia, wydzielona klawiatura numeryczna. Tak jak dla mnie jest to całkowicie pomijalny temat, tak wiem, że osoby regularnie pracujące na arkuszach kalkulacyjnych, które przywykły do wyboru takiej metody wprowadzania, mogą uznać tę cechę za istotną. Dodam jeszcze dosłownie w dwóch zdaniach jedną pozycję. Huawei MateBook D15. To pozycja z nieco słabszym procesorem, ale nadal w zupełności wystarczającym do codziennych domowych zastosowań. Mowa o i5 10210U. Pozostałe parametry są porównywalne, jeśli chodzi o poziom wykonania. Tutaj odsyłam do naszego zestawienia z Q1, gdzie seria MateBooków już się przewija. Poleasingowa alternatywa? Lenovo ThinkPad T480s. Mniejsza matryca, bo 14-calowa typu IPS, na pokładzie niskonapięciowa i5 8250U, 8 GB pamięci RAM i dysk SSD o pojemności 256 GB. Taka konfiguracja modelu z kultowej serii wyposażona jest w Windows 10 Pro, Co przy zastosowaniu CPU Intela 8 generacji oraz module TPM 2.0 pozwala na bezproblemowy upgrade do Windowsa 11 bez jakichkolwiek dodatkowych działań. Drugi pułap, 3,5 tysiąca złotych. Tutaj mamy nieco większe możliwości, by znaleźć sprzęt o wyższej wydajności. Dodatkowo mogą trafić się sztuki wykonane na lepszym poziomie, a przede wszystkim lepiej znoszące trudy codziennej pracy. Ostatnio pojawiał się głównie Lenovo, a dzisiaj wszędzie Asus i nie, oni też mi nie zapłacili. Niemniej VivoBook 15. Po raz kolejny przy minimalnym nagięciu budżetu, swoją drogą chyba powinienem zmienić widełki cenowe, bo tutaj mamy do czynienia z modelem w cenie 3549 zł, ale za to dostajemy i5 11 generacji, dokładnie jest to model i5 1135G7, który poprzednika przewyższa wydajnością o prawie 20%. Do tego standardowo 8 GB pamięci RAM, dysk twardy 512 GB, 15-calowa matowa matryca o rozdzielczości Full HD powinna być w zupełności wystarczająca do codziennej pracy. Mamy pełną kompatybilność z Windows 11, a w kwestii jakości wykonania pokrywa laptopa jest wykonana z aluminium. Dodatkowo czytnik linii papilarnych, także dostajemy całkiem konkretny zestaw do pracy. Jeśli szukamy sprzętu do gier, naciągając budżet o kolejne 50 zł możemy wyrwać HP Victusa. Jest to obecnie najlepszy sprzęt z RTX-em 3060 na pokładzie, oferujący jednocześnie w tej cenie system operacyjny Windows. Tutaj konkretnie Windows 11 Home. Do tego Ryzen 5 5600H, czyli dokładnie to, co dostaliśmy wcześniej w konfiguracji z IdeaPad Gaming 3, jednak taka sama konfiguracja systemem Windows kosztuje już praktycznie 4000 zł, a to jasno nam wskazuje zwycięzcę, gdy kierujemy się ograniczeniami budżetowymi. Ale warto mieć z tyłu głowy kwestię dokupienia drugiej kości RAM, bo te 8 giga momentami może okazać się po prostu niewystarczające. Tematy poleasingowe. Tutaj mogę Was odesłać ponownie do poprzedniego odcinka z zestawieniem laptopów, gdzie pojawił się Lenovo ThinkPad P51 i w tej kwestii niewiele się zmienia. Niemniej, gdybyście naciągnęli budżet o dwie stówki, to znajdziecie w sklepie Precio ThinkPada X1 Carbon, ale nie piątej, a szóstej generacji. Model z i7 ósmej generacji z matrycą QHD, 16 GB RAMu, ale detale znajdziecie sami na stronie sklepu, bo ta pozycja wciśnięta jest tutaj troszeczkę na siłę, naginając budżet. Ostatnie widełki. Budżet do 5000 zł. Tutaj klasycznie sprzęty poleasingowe sobie odpuszczamy. Budżet pozwala zakupić już ciekawy sprzęt nowy. Jednym z nich jest Dell Latitude 3520 w cenie 4990 zł.
I siódemka 11 generacji 65G7, czyli jednostka czterordzeniowa, ośmiowątkowa. Do tego 16 GB RAMu, 256 GB dysku twardego. Producent deklaruje jednocześnie spełnienie standardu militarnego MIL STD 810H. Mimo biznesowego charakteru, zamiast 14 cali matryca ma 15,6 cala i rozdzielczość Full HD. Oczywiście dostajemy matową powłokę ekranu. Warto zwrócić uwagę na fakt, iż zestaw dostępnych złączy jest naprawdę pokaźny. Należy jednak pamiętać, że ze względu na biznesowy charakter nie uświadczymy tutaj dedykowanej karty graficznej. Podobnie sytuacja ma się w przypadku drugiej propozycji w tym przedziale cenowym, czyli Della Vostro 5515 z Ryzenem 7 na pokładzie. Konkretny model CPU to Ryzen 7 5700U. Daje on nam całkiem spory kawał mocy obliczeniowej, 8 rdzeni i 16 wątków, do tego 16 GB RAMu i dysk o pojemności 512 GB. Oczywiście znów matowa matryca i również przekątna 15 cali i po raz kolejny sporo złącz od Della. Powinniśmy móc korzystać z większości stosowanych peryferiów komputerowych bez użycia żadnych adapterów. A do tego Windows 10 Pro. Wszystko mieszczące się w cenie 4599 zł. Gaming w tej cenie, mimo większych możliwości finansowych, nie jest wcale tak prostym tematem. Z jednej strony liczymy na większą wydajność w zadaniach graficznych, a więc krok w stronę RTX 3060, ale niestety w tym budżecie mamy do wyboru praktycznie tylko Gigabyte'a G5, kosztującego dokładnie 4999 zł. Dostajemy 3060, ale za to w parze z i5 10500H. Do tego 16 GB RAMu, czyli ilość satysfakcjonująca do grania, dysk twardy SSD PCI o pojemności 512 GB. Z tym procesorem nie powinniśmy odnotować potężnego bottlenecka, ale jednocześnie nie wykorzystamy pełnego potencjału w grach. A jeśli przy okazji czasem <laughs> renderujemy, wybór konfiguracji ze słabszym CPU może naprawdę się na nas zemścić. W takiej sytuacji warto postarać się nieco naciągnąć budżet do modelu KD kosztującego 5200 zł. Tutaj znajdziemy procesor i5 11400H. Pozostała część konfiguracji pozostaje bez zmian. Z ciekawostek warto dodać, iż producent oferuje 15-calową matrycę z matową powłoką o częstotliwości odświeżania 144 Hz, klawiaturę z podświetleniem RGB oraz pełną kompatybilność z systemem Windows 11. Taki gabaryt pozwolił też na obecność sporej ilości złączy, zawstydzających w tej kwestii nawet poprzednio wymienione Delle. Wady?
Brak czytnika linii papilarnych, czy chociażby sprzętowego wsparcia dla rozpoznawania twarzy. Oznacza to niemożność korzystania z dobrodziejstw Windows Hello, co może nieco rozczarować w tej cenie. Niemniej ten sprzęt jest nadal bardzo atrakcyjnym wyborem w tym przedziale cenowym, szczególnie że mamy jednak tą większą wydajność graficzną ze względu na RTX 3060, a jednocześnie możliwie najbliżej znajdujemy się pułapu 5000 zł. No dobra. Tym zamykam dzisiejsze zestawienie. Jednocześnie pamiętam o odcinku nastawionym na typowo biznesowe pozycje, jednak czekam na większe zawirowania w tej kwestii. Sytuacja nie zmieniła się znacząco. Dalsze oczekiwania na nasycenie rynku biznesówkami z CPU Intela 12 generacji. Musimy więc jeszcze trochę uzbroić się w cierpliwość. Zostawcie lajka, w komentarzu podajcie swoje typy i propozycje. Może mieliście styczność z którymś z wymienionych laptopów. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!
Dotrwałeś do końca? Nie zapomnij zasubskrybować kanału precio.pl, aby być na bieżąco ze światem poleasingowego sprzętu IT. Do zobaczenia.